Znajdź wygodną pozycję, siedzącą lub leżącą. Jeśli leżysz, pozwól stopom swobodnie opaść na boki. Jeśli siedzisz, upewnij się, że Twój kręgosłup jest wyprostowany, a na jego przedłużeniu znajduje się Twoja głowa. Pozwól rękom spocząć na kolanach lub wzdłuż ciała. I jeśli to dla Ciebie komfortowe, z kolejnym wydechem zamknij delikatnie oczy. Kiedy poczujesz, że Twoje ciało osadziło się w wybranej przez Ciebie pozycji, przekieruj swoją świadomość na oddech. Zwróć uwagę, że Twoje ciało robi wdech i że robi wydech. Podążaj za oddechem swoją świadomością. Zauważ, że oddech ma swój początek i koniec. Podążaj uwagą za oddechem przez cały wdech i przez cały wydech, nie próbując go w żaden sposób zmieniać. Po prostu wdech i wydech. Poczuj wyraźnie powietrze, które wpływa przez Twoje nozdrza, gdy robisz wdech, i powietrze, które wypływa przez Twoje nozdrza, gdy robisz wydech. Cały czas utrzymuj swoją świadomość na oddechu. Oddychaj uważnie, całkowicie zanurzona, zanurzony w chwili obecnej.
A teraz robiąc kolejny wdech, powiedz do siebie w myślach: wiem, że robię wdech. A robiąc kolejny wydech, wiem, że robię wydech. I powtarzaj w ten sposób przy każdym kolejnym oddechu. Wdech, wiem, że robię wdech. Wydech, wiem, że robię wydech. Wdech, wiem, że robię wdech. Wydech, wiem, że robię wydech. Jeżeli w trakcie tej uważnej obserwacji oddechu pojawią się jakieś myśli, co jest zupełnie naturalne, zauważ je, zaobserwuj, nie osądzając, pozwól im odejść. Pozwól im odpłynąć jak unoszącym się po niebie chmurom. I ponownie sprowadź swoją świadomość do oddechu, z powrotem do chwili obecnej. Wiem, że robię wdech. Wiem, że robię wydech.
Za każdym razem, gdy Twoja uwaga odwróci się od oddechu, rozproszona przez to, o czym pomyślałaś, pomyślałeś, zauważ tę myśl, a następnie pozwól jej odejść i skup swoją świadomość z powrotem na oddechu, z powrotem na chwili obecnej. Wiem, że robię wdech. Wiem, że robię wydech. Powoli kończąc tę medytację, poświęć chwilę na to, by zauważyć, jak się czujesz, jak się czuje Twoje ciało, jak się czuje Twój umysł. Jeżeli chcesz, podziękuj sobie za ten czas, który dałaś, dałeś sobie. Czas na ciszę, na uważny oddech, na powrót do siebie, do domu. I powoli wróć do pełnej świadomości, do swojego siedzącego lub leżącego ciała. A kiedy poczujesz, że jesteś gotowa, gotowy, powoli otwórz oczy.